Tematem dzisiejszych zajęć jest przypomnienie wiadomości z klasy siódmej z zakresu fonetyki. Materiał w swoim podręczniku znajdziecie na stronach dwieście pięćdziesiąt, od dwieście pięćdziesiątej do dwieście pięćdziesiątej trzeciej. Zacznijmy od tego, czym jest fonetyka. To dział nauki zajmujący się językiem, bada i opisuje głoski, zajmuje się samogłoskami i spółgłoskami, a także dotyczy akcentu oraz intonacji. Podstawowymi terminami w fonetyce są głoska i litera. Głoska to najmniejsza, niepodzielna, słyszalna i mówiona cząstka ludzkiej mowy, a litera to graficzny znak tej głoski, najmniejsza pisana cząstka ludzkiej mowy. Zwróćcie uwagę, że głoska sz bywa zapisywana w różnych językach w inny sposób. Głoski dzielimy na spółgłoski i samogłoski, ustne i nosowe, dźwięczne i bezdźwięczne, twarde i miękkie. Przyjrzyjcie się tej tabelce. Zwróćcie uwagę podział samogłosek. Są wyłącznie dźwięczne, do nosowych należą tylko on i e, natomiast do miękkich tylko i. Spółgłoski dźwięczne mają na ogół swoje pary w głoskach bezdźwięcznych. Przyjrzyjmy się głosce i, która może pełnić trzy funkcje w wyrazie. Może, jak normalna samogłoska, tworzyć sylabę, na przykład w wyrazie igła. Może zmiękczać literę stojącą przed nią, na przykład w wyrazu konie. W tym wyrazie mamy pięć liter, ale cztery głoski. Może tworzyć sylabę i zmiękczać stojącą przed nią literę, czyli dwa w jednym, na przykład w wyrazie list. Uwaga! I, które zmiękcza, nie liczymy jako osobnej głoski. Stąd mówiłam, że w wyrazie konie mamy pięć liter, ale cztery głoski. W wyrazie list mamy cztery litery i cztery głoski. Fonetyka zajmuje się również podziałem wyrazu na sylaby, co jest nam potrzebne, kiedy dzielimy wyraz przy przenoszeniu do następnej linii, co musi być właśnie zgodne z podziałem na sylaby. Istnieje kilka reguł. Zawsze rozdzielamy dwie jednakowe litery oznaczające spółgłoski. Przenosimy wyraz tak, aby nie dzielić grup liter oznaczających jedną, jedną głoskę. Oddzielamy przedrostki zawierające samogłoskę. Niektóre wyrazy zawierające grupę spółgłosek możemy dzielić dowolnie, ale przenoszona część wyrazu musi zaczynać się od spółgłoski.
I jeszcze uwaga odnośnie do słowników ortograficznych. W nich miejsca dopuszczalnego dzielenia wyrazów przy przenoszeniu do następnej linii są zaznaczone kropką. Zdarza się, że nasz narząd mowy nie jest w stanie dokładnie wypowiedzieć grupy spółgłoskowej. I wtedy dochodzi do tak zwanego uproszczenia grupy spółgłoskowej, czyli nasz narząd mowy nie wypowiada wszystkich spółgłosek z wyrazu. Uproszczenia najczęściej występują przy wymawianiu przyrostków wski, wstwo, wtedy pomijamy najczęściej literkę w, na przykład w wyrazie kowalstwo, to w może zostać usunięte. Ły na końcu wyrazu po spółgłosce w formach czasu przeszłego, na przykład zamiast powiedzieć zmarzł, powiem zmarzł. Zdarza się, że opuszcza się spółgłoski l i ł wewnątrz wyrazu, w tym na przykład w formach zakończonych na łyszy. Na przykład w wyrazie zamiast usiadłszy powiem usiadłszy. Przy wymawianiu liczebników, tu forma hiperpoprawna nie jest nawet dopuszczalna, również dochodzi do uproszczenia. I zamiast powiedzieć dziewięćset, ja powiem dziewięćset. Ostatnim bardzo ważnym zjawiskiem, któremu przygląda się fonetyka, jest upodobnienie fonetyczne. Różnice między wymową a pisownią powodują zjawisko fonetyczne, które nazywamy upodobnieniem pod względem dźwięczności. I zachodzi to w tych wyrazach, w których jest różnica między tym, jak się pisze, a jak się wypowiada. Na przykład w wyrazach przyszłość, wtorek, kwiat, jakby, prośba, trzeba, słodki. Przyglądanie się upodobnieniom fonetycznym podzieliłam na trzy etapy. Uwaga, ich kolejność jest dowolna. Etap pierwszy. Jeżeli spółgłoska bezdźwięczna jest wymawiana jako dźwięczna ze względu na sąsiedztwo spółgłoski dźwięcznej, to takie zjawisko nazywamy udźwięcznieniem. Czyli na przykład w wyrazie jakby. Piszę k, jakby, ale w wymowie to k zmieni mi się w g, ponieważ mój narząd mowy nie jest w stanie wypowiedzieć szybko wyrazu jakby.
zmieniam na g, dlatego udźwięczniam k do g. Zjawiskiem odwrotnym jest ubezdźwięcznienie, czyli jeżeli spółgłoska dźwięczna jest wymawiana jako bezdźwięczna, ze względu na sąsiedztwo spółgłoski bezdźwięcznej, to takie zjawisko nazywamy ubezdźwięcznieniem. Na przykład w wyrazie wtorek, zamiast powiedzieć wtorek, czyli dźwięczne w, ja powiem bezdźwięczne f, wtorek. Etap drugi. Tutaj się zastanawiam nad kierunkiem tego upodobnienia, która literka na którą literkę wpływa. Jeżeli silniejsza okazuje się pierwsza spółgłoska, to mówimy, że zachodzi zjawisko postępowe. Na przykład w wyrazie krzak. K bezdźwięczne powoduje, że dźwięczne ż zmienia się w bezdźwięczne sz. Stąd jakby kierunek tego zjawiska jest do przodu. To zjawisko postępowe. Podobnie dzieje się w wyrazie przyszłość, kwiat czy trzeba. Ta pierwsza głoska, akurat w tym przypadku wszędzie jest bezdźwięczna, powoduje, że druga głoska dźwięczna się ubezdźwięcznia. I ten kierunek jest do przodu. Kierunkiem odwrotnym jest kierunek do tyłu. Czyli jeżeli silniejsza okazuje się druga spółgłoska, to zachodzi zjawisko wsteczne. Na przykład w wyrazie wstać. Nie jestem w stanie powiedzieć wstać, tylko muszę sobie zmienić w na f pod wpływem literki s, czyli literka s działa do tyłu. Stąd mamy zjawisko wsteczne. Podobne zjawisko występują w wyrazach wtorek i słodki. Ta druga literka okazuje się silniejsza, ona wywiera wpływ na tę wcześniejszą. Etap trzeci analizowania upodobnienia fonetycznego dotyczy miejsca tego upodobnienia. Czyli już nie zastanawiamy się nad jakością, nie zastanawiamy się nad kierunkiem, tylko się zastanawiamy nad miejscem. I tak, upodobnienie może zajść w wyrazie i takie mieliśmy do tej pory przykłady. Ono się nazywa wewnątrzwyrazowe lub może pojawić się na granicy dwóch wyrazów. I to jest tak zwane upodobnienie międzywyrazowe. Ponieważ nasz narząd mowy, kiedy mówi szybko, nie jest w stanie odpowiednio się przygotować do każdego wyrazu. Przykłady.
Chodź tutaj. Nie jestem w stanie wypowiedzieć chodź tutaj szybko. Dź zmieni mi się w ć. Stąd ty działa na ć. W zbitce chodź z nami nie ma już tego problemu, ponieważ i dź, i z są dźwięczne. W drugim przykładzie sok cytrynowy i k i c są bezdźwięczne, stąd nie zmienia mi się tutaj nic, nie dochodzi do upodobnienia. Natomiast w parze wyrazów sok bananowy już tak, ponieważ k udźwięcznia mi się do g pod wpływem b. W ostatnim przykładzie mamy bieg sylwestrowy. Tutaj też nie jestem w stanie wypowiedzieć tak, jak się pisze. G pod wpływem mojej szybkości zmienia się w k pod wpływem s. Natomiast w parze wyrazów bieg gwarków nie ma tutaj żadnej różnicy. Jest jeszcze trzecie miejsce, w którym może występować upodobnienie. Chodzi o koniec wypowiedzi, koniec wyrazu, przed jakąś pauzą. Wtedy wszystkie głoski dźwięczne tracą swoją dźwięczność. Stąd powiem ostry nóż, proszę spójrz, ładny samochód. Wszystkie te końcowe spółgłoski dźwięczne zmienią się w bezdźwięczne. Takie zjawisko nazywa się utratą dźwięczności w wygłosie. Zwróćcie jeszcze uwagę na sposób zapisu wymowy. To jest kwadratowy nawias, a U zamknięte, ponieważ jest dzisiaj tak samo wypowiadany jak U otwarte, zapisujemy tylko za pomocą U otwarte. I jeszcze ostatnia uwaga. Zjawisku upodobnienia pod względem dźwięczności nie podlegają spółgłoski my, mi, ly, li, ny, ni i ry, ponieważ one nie mają swoich par pod względem dźwięczności. Zadanie domowe nie dotyczy osób, które, których podanie zostało przyjęte. Proszę wypisać swoje imię i nazwisko, zaznaczyć liczbę liter, liczbę głosek, wypisać samogłoski, wypisać spółgłoski, podzielić je na dźwięczne, bezdźwięczne, ustne, nosowe, twarde, miękkie. Jeżeli w Waszym imieniu i nazwisku dochodzi do uproszczenia lub upodobnienia, proszę to zaznaczyć.